Znajdujemy się w kwaterze południowej Hitlera, wybudowanej dla potrzeb Adolfa, który tutaj i stąd miał koordynować działaniami przeciwko Związkowi Radzieckiemu, jak również przeciwko podbojowi Azji.
No tam były te, te izby, nie wiem, dwadzieścia siedem zdaje się jest po drugiej stronie.
Mhm.
To trzy, to były panie wyrychtowane tak te izby, jak to teraz robią w Łazariach.
Mhm, mhm.
To było tak wyrychtowane, te trzy izby. Mówili, że w nich był ten Hitler, a diabeł wie.
W skład tego kompleksu wchodzi schron tunelowy lub kolejowy, schrony, które zapewniały bezpieczeństwo z zewnątrz. Istniało lotnisko, maszynownia, w której istniały agregaty wytwarzające energię elektryczną, gaz, nawiewy, kotłownia, woda bieżąca, składy na opał. Obok tej kwatery znajdowało się około pięćdziesięciu budynków drewnianych, drewniano-murowanych, potrzebnych dla tutejszego garnizonu.
No chyba był, bo ja bym powiedziała, bo raz bez trzy dni to takie było zaostrzenie, że nawet do mnie dali papiery czarne, żeby przecież nie było prądu i no lampy, żeby by se na noc zasunęły okna.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
No to pewnie wtedy był. A tych motorów, a jakie było ściśle gdzie przejść, to pewnie był.
Mhm.
Skupiono tutaj potężne ilości materiału, jak również potężna rzesza pracowników. Budowa była kontynuowana pod szyldem organizacji TOTA, która budowlę dla Wehrmachtu czy Luftwaffe Kriegsmarine wznosiła na terenach okupowanych, czy właściwie w trzeciej Rzeszy. Około dziesięć tysięcy osób budowało ten obiekt. Niemcy przebywali tutaj do końca lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, po czym obiekt ten opuścili, wywożąc te materiały czy elementy, które na to pozwalały, do demontażu.